Gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem. Gotowania wielkim fanem, gotowania wielkim fanem. Cześć, witam was serdecznie, z tej strony Gracjan Roztocki. Witam, a dzisiaj na obiad zrobię żeberka. Super pyszne żeberka z pieczarkami. Tutaj mam żeberka. O, trzeba je odpowiednio przyprawić, doprawić. Tutaj mam takie różne przyprawy, również i przyprawa specjalna do, do żeberek. A tutaj mam naczynie żaroodporne i w tym oto naczyniu w piekarniku będę piekł żeberka. Tak, tenże tutaj mam pieczarki. Tenże przystępuję, przystępuję do robienia, do sporządzania żeberek i później włożę do piekarnika. Żeberka, żeberka, żeberka z pieczarkami super. Pyszne, przepyszne żeberka z pieczarkami fajne są. Żeberka, żeberka, super pyszne, przepyszne. Żeberka, żeberka, bardzo fajne są, pyszne. Tak, biorę naczynie elegancko. Daję tutaj trochę oliwy z oliwek. O. Teraz trzeba mięso z żeberek elegancko. No, trzeba troszeczkę też pod wodą umyć, ponieważ nigdy nic nie wiadomo. Coś tam ktoś mógł brudnymi rękami na przykład dotykać, czy coś w tym rodzaju. No i teraz na desce elegancko pokroimy te żeberka, ponieważ takie długie żeberka też by można było dać, no ale chyba lepiej troszeczkę już takie porcje porobić. O, takie nieduże porcyjki żeberek będą. O, takie kawałeczki dajemy.
Będą eleganckie porcyjki. Jedna większa, druga mniejsza, zależy. Ktoś będzie chciał większą, to większą zje, ktoś mniejszą, to mniejszą. O! Mamy już elegancko pokrojone żeberka. Teraz trzeba je natrzeć yy, solą. Dajemy sól z wierzchu. O, i właśnie te różne przyprawy. Specjalna przyprawa do żeberek. Bierzemy, posypujemy. Można troszeczkę tak wcierać ręką, żeby ta przyprawa tak została dodana elegancko, wsiąkła. Można troszeczkę papryki dać, chociaż nie trzeba. Jak ktoś nie chce, to może nie dawać. Można troszeczkę dać, tak, dla smaku. Trochę czosnku. Można dać naturalny czosnek, można dodać taki z torebki czosnek. O, troszeczkę, żeby było tak, tego smaku takiego eleganckiego, fajnego, czosnkowego. No i teraz zależy, czy ktoś lubi kminek, czy nie lubi kminek. Ja troszeczkę tak dodam tego kminku, chociaż właściwie nie potrzeba. Ale można troszeczkę, tak dla smaku, ponieważ kminek ma taki fajny smak. No i teraz, jak już tutaj, o, tak można wetrzeć te przyprawy w to mięso z jednej strony i z drugiej strony, o. I jak już to, to mięso tutaj mamy w pojemniku, to teraz przystępuję do kładzenia pieczarek i cebuli. Tutaj mam pieczareczki, tutaj mam cebulkę, pokroję i wszystko dam do środka. I będę tak właśnie piekło w piekarniku. I to nie jest tak szybko, no to co najmniej z półtorej godziny, ale ja już będę tak się patrzeć od czasu do czasu. Właściwie mięso już teraz można włożyć do piekarnika, a potem dodawać stopniowo warzywa do tego właśnie mięsa. Żeberka, żeberka z pieczarkami, żeberka. Są przepyszne, bardzo pyszne żeberka z pieczarkami. Tak, pieczarki umyję, cebulę obiorę, pokroję I będę wszystko łącznie razem piec w piekarniku, tak żeby było super fajne, przepyszne danie. La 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 la, gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem. Gotowania wielkim fanem, gotowania wielkim fanem. La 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 la. La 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 la. Okej. Cebulę mam już obraną. Teraz się będą piekły żeberka. Super fajnie się będą piekły. Żeberka, żeberka pyszne. Z ziołami, przyprawami. Troszeczkę jeszcze dodam tutaj wody. O. I mogę wkładać już żeberka do piekarnika. Niech one się już pieką w piekarniku. O. A ja tutaj daję, włączam piekarnik. O, na sto osiemdziesiąt stopni. Niech się te żeberka elegancko pieką, a ja teraz będę kroić warzywa, cebulę, pieczarki i jeszcze coś tam innego dodam. I będzie później, jak się troszeczkę te żeberka tak podpieką, to wtedy te warzywa dam wszystkie do piekarnika i znowu się będzie piekło. No tak około półtorej godziny co najmniej się będzie piekło. Żeberka już się pieką w piekarniku. Teraz, teraz cebulkę kroję, elegancko, super fajnie. Cebulkę kroję, cebulkę kroję, cebulkę kroję. O, kroimy elegancko cebulkę. Można w mniejsze, większe kawałki ją pokroić. Zależy jak komu pasuje. O, elegancko kroimy. O, ładnie. I teraz pieczarki będę kroić. To już cebulkę mogę tutaj dać sobie na talerz. Elegancko. I teraz kroję. I teraz kroję cebulkę. I teraz kroję pieczarki. O, w takie plasterki.
Pieczarki, pieczarki kroję, pieczarki, pieczarki kroję, bardzo fajnie kroję, kroję, pieczarki, pieczarki kroję. Tak, pieczarki elegancko okroimy. Można w większe kawałki, można w mniejsze kawałki, jak komu, o, można tylko tak na pół, albo na takie ćwiartki pokroić można, zależy jak kto woli, jak komu smakuje. O! I wszystko dajemy na razie na talerzyk. Później właśnie to wszystko będę wrzucać do tych żeberek. Na razie jeszcze, co tutaj jeszcze dodam? Jeszcze trochę czosnku. Tutaj gdzieś mam czosnek. Yy, jeszcze troszeczkę można, czegoś można tam dodać. Na przykład nawet, nawet, nawet kawałek pomidora można dodać. O, różnie można eksperymentować. Też i na przykład paprykę można dodać. Także możliwości jest wiele. I tak oto tutaj pokrojone warzywa będziemy elegancko dodawać. Teraz jeszcze czosnek. Czosnek tutaj szukam, tutaj gdzieś miałem czosnek i też dokroję trochę czosnku. O, tutaj mam czosnek, ząbeczek elegancki. Tenże można to różnie eksperymentować. Różne rzeczy można tam dawać do środka, do tych, do tych żeberek. O, czosnku też już trochę mam. No i teraz po prostu no, trzeba trochę poczekać i później dodam już te warzywa pokrojone, dodam do tych żeberek i będzie elegancko się wszystko łącznie razem piekło z godzinę i później zobaczę, jak będzie smakować. Żeberka, żeberka przepyszne, super fajne, super pyszne. La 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 la, żeberka super pieką się. Minęło około pół godziny, to teraz wyciągam na chwilkę żeberka i dokładam warzywa. Biorę, o, tutaj na górę, dokładam warzywa.
Elegancko dokładam warzywa. Żeberka, żeberka, super fajne żeberka. Tak, dokładam warzywa. O, pieczarki, cebulkę. O, tak dookoła, ze wszystkich stron. Elegancko. I teraz jeszcze troszeczkę e, oliwy z oliwek na górę dam. O, i troszeczkę e, zamieszam. O, tak trochę zamieszam. O, i z powrotem, i z powrotem do piekarnika. I niech się wszystko elegancko teraz w piekarniku piecze. Tak. O. Tak. I do piekarnika wędruje. La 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 la. Do piekarnika, do piekarnika, do piekarnika, do piekarnika. Wędruje. Super fajnie. Żeberka, żeberka z pieczarkami są już upieczone. Żeberka, żeberka z pieczarkami są już gotowe. Są już gotowe. Tak. W Gotuj z Gracjanem żeberka z pieczarkami są już upieczone, gotowe. Także biorę, wyciągam i będę się patrzeć, jak one smakują. Biorę z piekarnika, wyciągam. O, tak elegancko. O, wyciągam i zaglądam do środka. W środku wyglądają fantastycznie, bardzo fajnie, upieczone żeberka z pieczarkami. Także teraz będę kosztować, jak one smakują. Biorę na talerz i będę kosztować. Gotuj, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem, z Gracjanem. Gotowania wielkim fanem, gotowania wielkim fanem. Obiadek, obiadek ugotować trzeba. Obiadek, obiadek ugotować trzeba.
La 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 żeberka, la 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 pieczarki, la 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 żeberka, la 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 pieczarki. Tak, biorę i żeberka, i pieczarki, o, elegancko wszystko biorę na talerz i teraz będę degustować, jak smakuje. Tutaj mam jeszcze kartofelki ugotowane, to mogę takiego kartofelka jednego, drugiego sobie wziąć. Jeszcze dołożę. O, i będę degustować. A tutaj w garnku mam też i kapusty trochę. To mogę nawet trochę tej kapusty jeszcze sobie dołożyć. O, elegancko. I teraz się okaże, jak smakuje to danie żeberka z pieczarkami. Już gotowe, już gotowe, już gotowe jest. To danie, to danie wspaniałe, gotowe już jest. Żeberka z pieczarkami. Żeberka z pieczarkami są już na stole. Żeberka z pieczarkami teraz będą jedzone. Tak. Próbuję y, pieczarki, jak smakują. Mhm. Pysznie, przepysznie. A teraz skosztuję, jak smakują żeberka. Jak smakują. O, biorę. Tak wyglądają żeberka. O. I biorę i smakuję, jak smakują. Mhm. No wyśmienite, znakomite. Także polecam, pozdrawiam, na razie, cześć! La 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 la. La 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 la. Żeberka, żeberka, żeberka. Znakomite, wyśmienite. Mm. No i oczywiście z kartofelkiem. O. Mhm. I trochę kapusty.
O, a żeberka można, o, tak sobie jeść.